Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Citroen D S pięć z dwa tysiące dwunastego roku produkcji. D S pięć wyposażona została w silnik diesla dwulitrowy o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych, połączony z automatyczną skrzynią biegów. D S pięć do tej pory przejechała sto dziewięć tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony.
Sama akcja podawania preparatu ruszy w trzecim tygodniu września.
Akcja szczepień będzie przeprowadzona przez ekipy, y, które będą ekipami lotnymi. W skład każdej tej ekipy jest oczywiście pielęgniarka zaopatrzona.
Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.